Siemanko, ja jestem Kxagi, no i witam was w kolejnym odcinku Dying Light The Beast. Dawno też tej serii nie było. Tam chłop mi napisał, czyli mój znajomy, Kisielek, żebym nauczył się w to grać. Ja ci powiem tak, Kisielku. Zamknij mordę. <laughs> Mamy się stąd wydostać. W ostatnim odcinku nie pamiętam, co było. Czekajcie, szybka poprawa grzywki. <laughs> Dobra, lecimy. Czy tędy mogę wyjść? Niekoniecznie. Ale tutaj gdzieś chyba było wyjście. Where we have to go?
Crane, Castor Woods is crawling with infected. You can't kill them all.
To ja nie mogę.
Sometimes it's best just to run. It's a losing battle trying to kill every single one.
Thanks for the tip, Sheriff. I was just about to kill them all.
No to jakoś, żeby zejść niżej. Dobra, parkurowa. Słaś. Czekaj, bo to są zombiaki. Nie! Nie! Ała. Spadłem na głupi ryj. Oczywiście, że tak. Won. Dobra, jakoś sobie to przejdziemy. Dobra, jazda. Czy tutaj w ogóle będzie przejście? Coś poniekąd będzie.
Crane, do you copy?
Read you loud and clear. What's up, Sheriff?
If you get there and the power plant is totally foobar, just walk away. No reason to risk your life for no good reason.
I have a good reason, and if I can get it up and running, I'm gonna expect something in return.
Our respect and admiration.
That's a given. No, I'm gonna expect you to do something for me.
And what might that be?
I haven't figured that out yet, but when I do, I'll let you know.
You get that power plant online, and we will owe you, big time.
Jak dobrze, że zombiaki nie potrafią pływać. Dobra, co my tu mamy dalej?
Lecimy do power planta, czyli do elektrowni. Ktoś mnie już goni.
Olivia, it's Kyle. Do you copy?
What's up?
I'm headed to the power plant. The locals asked me to find out why it's down.
You're trying to get yourself in their good graces.
Something like that. If I scratch their back, I'm hoping they'll scratch mine.
You know how to get the power plant up and running? You can't just unplug it and plug it back in again, you know?
No jak rozumiem, to tutaj trzeba wejść, tylko
Ye of little faith.
pytanie teraz, jak tam wejść. Wejdźmy sobie tu. Ninja Warrior Polska, dzień dobry. Czy tu będzie jakieś sensowne wejście? Raczej ta. Aha. Dobra, już znalazłem chyba wejście. Tak się na to nie wdrapiemy. Dobra gierka. Tu. Nice. No cóż, jeszcze raz. Ale podpłynę sobie bardziej tam. Aha. Okej. Nie wnikamy. Musimy jakoś tutaj się to... No musisz się złapać, no. Czemu ten debil się nie łapie? Dobra, jesteśmy w środku. Oh, wait. Musimy sobie coś naprawić. 125 to będzie najlepszy ten. Nie mogę tego naprawić. Nice.
Scraps. Brakuje mi jednego scrapa. Tutaj nigdzie nie możemy wejść. Trochę Lipton. A nie wiem, czy nie weszliśmy od dupy strony. Chyba weszliśmy od dupy strony, wiecie? Chciałbym tu wejść. Żeby zobaczyć, czy jest tam jakiekolwiek przejście. Na razie chyba nie ma. Jestem na dachu. Tu też wejść nie mogę.
You the foreman?
Yeah, Largo. How the hell did you get in here?
Same way you did.
And now you're as trapped as I am. You stupid pig-headed idiot.
<laughs> I'm trying to help you here, moron.
I'm the moron. Didn't I tell you not to come here?
Well, you couldn't fix it?
Fix it! Fuck that. <laughs> I'm not going down there. They would tear me apart.
How about I try? We can stay on the radio and you can guide me through.
Guide you through? Something blew up down there. Half the building is flooded. What kind of idiot are you?
<laughs> Just the kind of idiot that'll kick your ass if you don't adjust your goddamn attitude.
Fine. You won't go down there? Have at it. It's your funeral.
<sighs> Love that can-do spirit. So where do I start? How do I get in?
Get on the roof. I'll point you in the right direction.
Keep your radio on. The name's Crane, by the way.
No, niemiły facet, że tak powiem. Scraps.
Okay, Largo, how do I get in?
You see that other building? There's a busted window.
Dopiero co tam kurwa byłem. O.
Largo, do you want to explain to me why you have power in your control room, but there's no power down here?
It's the reserve line. There's not enough power to run the whole place. But there's just enough to keep me out of the dark.
Well, I need some light in here, so shut down your power for now.
Shit, fine. But it isn't gonna power everything. The reserve line's only good for emergency lights.
Got it.
Wiedziałem, że wybuchnie. Ja by... Leżeć. A, coś tam niby mieli. Zanim lecimy dalej, szybki tip dla graczy. Jeżeli nadal kupujecie gry w pełnej cenie, to serio, nie ma sensu. Już od dawna korzystam z Instant Gaming, bo tam są tanie gry, tylko taniej. Klucze są legitne i przychodzą od razu po zakupie. Często są to promki, które znikają, więc jak coś was interesuje, link do Instant Gaming macie w opisie. Open.
Shit. Can't reach the turbines, they're all underwater.
Didn't I just tell you that a moment ago?
I'm gonna look for a way to drain the water.
You're going to get yourself killed.
Nice. Czyli mam jakoś wypompować wodę. Dobra, zaraz. Nabierzmy sobie tego powietrza. Dawaj, użyj tej siły, zboczeńcu! Może woda zacznie opadać powoli. Chyba nie. To jest dwóch.
Dobrze, ruchamy to.
Pump's offline.
What did I tell you? Plant's running on backup, remember? That reserve line only powers a few critical functions.
Can we use that line to power up the pump or not?
Probably not.
Well, since you've been wrong about everything so far, I'm gonna look for a backup circuit.
That's your funeral.
Nice. Mogę przejść tędy? Blocked. Czyli trochę sobie pobiegamy, że tak powiem.
What the hell? Backup power went out. You do that?
Yeah, I'm working something out.
You son of a bitch.
A, jestem idiotą. A chodzę i szukam jakiś debil. Odblokujemy sobie to. Gitara.
Got it.
To jest to? Nawet nie popatrzyłem. Dobra. Lecimy to odpalić.
Good.
Turbina działa. Nie powinienem niby tak przeskakiwać, ale wiecie, jak to jest. 21:03. Jazda.
Okay, something's happening.
No zajebiście. Tylko pytanie teraz, co się dzieje? Te dźwięki, no nie przepadam za nimi.
Let's see if that worked.
Dobra, działają. Możemy stąd wyjść.
What the hell? You did it. Well, what do you know? You're not as stupid as you look. Meet me on the first floor. I got something for you.
No chyba ci pojebało, że będę kurwa sobie teraz biegał. Prawda? Oj, tu mi wyskoczy zaraz jakiś grubas.
Got to hand it to you. You don't give up easy.
Well, you sure didn't make it easy.
That's because the Baron shut this plant down for a reason. And he wanted it to stay that way. Yeah, I worked for the big man. Did I forget to mention that?
Hands where I can see them!
Co za chuj!
The Baron can't wait to see you again.
Move it! I wouldn't push me if I were you. You don't want to piss me off.
Dawaj, rozpierdalamy ich. Przemiana, kurwo. No i chyba chuj z tej przemiany.
Move! You're gonna see a really ugly side of me.
Back off!
Dobrze. Chodźcie tu, kurwy. Pozabijam was. Pozabijam was, skurwysyny. Porywam wam łeb, kurwa. Kurwa. Macie przejebane. Ej, bo jest problem, jak mi się skończy czas. Mam gnata, mam gnata. Mam gnata.
I told you not to piss me off.
Mam gnata.
I gotta get that power back on.
Mam gnata. Mam gnata. Ha! Skurwysyny. Reszta pouciekała chyba, ale... Nie wiem, wiem, że im porywałem kurwa ten. O, fajne. Wezmę sobie. Heavy hammer. Fajne, wezmę sobie. Co to jest? O! Kasa. To też fajne, wezmę sobie.
Tu dziś ich jeszcze pozabijałem. Fajne, wezmę sobie. Butelka. Bo tą resztę to chyba... Ta reszta to chyba ucieka, mi się wydaje. Tak coś przeczułam. No, musieli pouciekać. No ale wiem, że tam czy... Kurwa, zamknij łeb. Wiem, że tu leży jeden ziomuś. Nie mogę go niestety przeszukać. Ale ma fajną broń. Wezmę sobie.
Sheriff, the power plant's back up. The Baron's the one who shut it down.
The Baron? Did you find my rangers?
No. The Baron's men probably took them out.
Oho.
And here come more of them. I'm gonna make sure the power stays on.
You should just get out of there.
Not until I finish what I started.
We do not want a war with the Baron.
That war is already coming, whether you want it or not.
Dobra. Ja bym resztę dokończył w następnym odcinku. A więc dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, żeby być na bieżąco. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. Na razie, hej!